Dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu izi vlog. Dzisiaj czas na fryzjera. Zapraszam.
Uh. Yeah. Uh.
Siema, siema. Jest fryzjer, zobaczcie. Zaraz wejdę do środka i się zapytam co i jak. Hello, my friend.
Hello, hi.
Kumusta ka?
Okay ra kayo.
Okay, kayo?
Okay.
Uh, Pila cut my hair. Pila.
Uh, seventy pesos only.
Uh, shave.
Uh, thirty pesos.
Okay, can I, can, can you do this now?
Okay.
Okay, thank you. Oh. No to zobaczycie, ile kosztuje fryzjer. osiemdziesiąt peso i to jest dosyć... Wiem, że taki jeden mój fryzjer to mnie kasował pięćdziesiąt. Do niego pojadę następnym razem. A e, shave trzydzieści, yeah? trzydzieści.
Yeah.
trzydzieści peso kosztuje ogolenie. Ogolę się też tutaj. Mm, zobaczymy, jak koledze wyjdzie. Mieści się przy takiej głównej ulicy ten fryzjer. You are owner, your business, your business, owner.
No.
It's yours place? You living here? Owner?
Pare.
Okay. It's okay, start. Uh, zero.
Yeah.
Uh, finish to one. And here, refresh, finen. Thank you. E, w ogóle nie mówi po angielsku. W zasadzie może mnie ostrzyc na łyso, nie ma problemu. Włosy mi szybko odrastają. A teraz jak już ten kask cały czas <laughs> na głowie jak jeżdżę, to mi to trochę przeszkadza. Oni mają takie biznesy w domach, jak widzicie. Wszystko sobie samemu urządzili. Prawdopodobnie zaraz za drzwiami śpią gdzieś w jakimś małym pomieszczeniu. Od ulicy. Otwarte. Często mają takie mało widoczne reklamy, że to jest barbershop. Eee, nie wiem, jak oni z podatkami. Wydaje mi się, że w ogóle nie płacą taksu. A może jakieś, nie wiem, sto peso ktoś to przyjdzie i dadzą raz na miesiąc. Ciężko jest mi o tym powiedzieć. Może kiedyś uda mi się dotrzeć do kogoś takiego bardziej kompetentnego i porozmawiam o podatkach.
Na razie widzę, że dobrze mu idzie. Chyba zna się na robocie. To teraz zobaczcie, wkłada taką brzytwę, żyletkę do brzytwy i będzie mnie golił. Trochę się boję. Teraz psiuka mnie jakąś pachnącą wodą. Jeśli nawet to miała być jakaś woda kolońska, to jest bardzo rozcieńczona. Ekonomicznie, po kosztach. No i teraz... O, nic nie boli, fajnie. Zmieniałem żyletki za każdym razem. Przynajmniej przy mnie to teraz zrobił. Filipińczycy mają dosyć takie fajne ruchy. Są nawet uzdolnieni manualnie. Z tego czuć, czuć. Nawet wczoraj byliśmy z Grasio na masażu. E, Filipińczycy, którzy nie widzą. I oni masują. Świetnie, naprawdę. Tak samo on bardzo delikatnie się ze mną obchodzi. Można powiedzieć, że już po minucie, kiedy czuję, jak on mnie tutaj tą żyletką skrobie, mam do niego zaufanie. Czy sterylnie? No raczej tak, bo jest nowa żyletka, no to cóż więcej on może jeszcze tutaj <laughs> zdziałać. A teraz dziabie mnie takimi dużymi nożycami, zobaczcie. Podejrzewam, że <laughs> to są krawieckie. Nie są za bardzo sprytne, ale ma kocie ruchy, trzeba przyznać. Dobrze mu to idzie, choć wydaje mi się, że niewygodnie takimi dużymi nożycz, nożyczkami przycinać. A innych nie ma. Przygotowanie do golenia. Psiuka tą samą wodą co po włosach. Można powiedzieć, że ma uniwersalny płyn na wszystko. Czyli nawilża mi skórę. No ale naprawdę delikatnie się obchodzi. Włosy już, jak widzicie, obcięte, wygląda fajnie. Świeżo przynajmniej. No i teraz brzytwa druga strona, żyletki. Filip Golarz, okej. Czy nie używa żadnego kremu, tylko tą wodę co do włosów.
O! Nie boję się, żeby coś tam mi się stało. Skrobię po kawałeczku. No i końcóweczka. Jeszcze delikatny masażyk. Wliczone w cenie. Tego się nie spodziewałem. Odpływam. Żeby to tylko się nie skończyło <laughs> jakimś happy endem. O, nawet po plerach daję. O. Salamat. Świeży, pachnący. Można powiedzieć, zadowolony. Okej. Usługa spoko. Zapłaciłem sto dwadzieścia peso i dałem tip. Także ogolony, ostrzyżony z goleniem. To miał ciężko, bo Filipińczycy mają słaby zarost, a u mnie się muszą namęczyć. Wszystko zajęło mu to gdzieś trzydzieści minut. Także zero rysy na twarzy. Ja często jak używam żyletek Gillette najdroższych, to się kaleczę. A on to zrobił jakąś zwykłą żyletką, którą włożył do, do tej brzytwy i elegancko, zero ryski. Także tak wygląda fryzjer na Filipinach. Sami widzieliście. Lecimy dalej. Jeszcze trafiłem do sklepu w zasadzie ze wszystkim. Nawet widzę, są plazmy, telewizory. A szukam takiego elektrycznego, najprostszego, najtańszego palnika, <laughs> żeby sobie chociaż jajecznicę usmażyć na chacie, na śniadanie, bo ja wysłałem z Australii, jeszcze nie doszły tam kilka boksów i tam jest taki palnik turystyczny gazowy, który w zupełności mi wystarczy. O, ile kasków tutaj jest. A to jest lepszy sklep. Także szukamy. No, może coś tutaj będzie, ale same gazowe widzę.
A ja potrzebuję elektryczny taki, żeby był po prostu. Tych rice cookerów też jest sporo. A jeśli chodzi o wiatraki, to jest tego naprawdę bardzo dużo. No my na razie nie potrzebujemy, nie potrzebujemy, tam jeden mamy od Grace rodziny. A, ale spoko są. Bardzo dużo rzeczy tutaj jest, naprawdę. Dobry sklep. Spoko. Ale jeszcze nie znalazłem tego, czego szukam. Zobaczcie. Takie proste. Zaraz wezmę jakiś jeden, wybiorę. Może taki bym wziął indukcyjny, ale ja nie jestem pewny, czy na naszych garach one będą pracowały, bo one nie odpalają się przy wszystkich garnkach. A ja chcę po prostu coś prostego, tak żeby zrobić sobie jajecznicę. Może ten kosztuje sześćset sześćdziesiąt pięć pesos, albo ten kosztuje siedemset pięćdziesiąt pesos. Muszę się zastanowić. Dobra, wybrałem ten. Troszkę droższy, to może dłużej popracuję. siedemset pięćdziesiąt peso. No i to wszystko. Jedziemy do domu. Po drodze jeszcze coconut. Okej, to jeszcze coconut i spadamy do domu. Zobaczcie. Jesteśmy. Tu kolega zaraz mi sprzeda. Can I have uh, one coconut? Buko, one buko. Tutaj to się nazywa buko. Coconut to... Can I have fresh? Fresh, the biggest one, nie? Ja coś wybierze. I pokażę wam, o, jak będzie ciapał. Ciach, ciach. I sprawdza. Puk, opłukuje go. This one is okay. Znowu z angielskim problem. E, zapakuje mi to do torebki plastikowej. Może być. W domu się napiję. Ciach. Dwa. Trzy. Profeska, zobaczcie, ja już otworzył. Przeleję do plastiku. Jeszcze ten miąższ niech mi wyciągnie, bo on jest bardzo dobry. Grace go lubi. A nawet nie muszę mu mówić, to on dobrze wie. A zobaczcie. Teraz będzie... Wie. Teraz jeszcze tam taką łyżeczką. Wyciągnie mi ten miąższ i dorzuci. E, jeśli chodzi o buko, te kokosy, polecam każdemu. Są bardzo zdrowe. Ja tutaj codziennie będę pić i wcześniej jak byłem, to też piłem.
Pila? Pila?
thirty-five.
trzydzieści?
No.
trzydzieści peso kosztuje taki jeden kokos. Buko. Już macie te razy przeliczone na złotówki. One są świeże. Zobaczcie, one są świeżutkie. Dzisiaj zerwane. Zrywają od razu z tymi. Czyli musiał wejść na palmę, ściąć maczetę tutaj i wziął sobie całość od razu, albo zrzucił. Bo często to jak są y, wyrwać jeden tylko, to robią taki twist. Kręcą, kręcą, aż przekręcą i samo spada. Na kokosy trzeba uważać tutaj na Filipinach, bo jak spadnie na głowę, to może zabić. Dobra, płacę i lecę do domu. Thank you. No i jestem. Dotarłem do domu. Jak widzieliście, to wszystko udało mi się ogarnąć z samego rana. Grasia jeszcze śpi, zaraz ją obudzę, zrobię jajecznicę i to dopiero dzień się dla nas zacznie. Bardzo dziękuję wszystkim za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam wszystkich do subskrypcji. Komentujcie, czy Wam się podoba, czy nie podoba, like, dislike. E, wciśnijcie dzwoneczek, będziecie informowani o odcinkach. Odcinki codziennie o godzinie siódmej, e, czyli dziewiętnastej czasu polskiego. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do jutra. Cześć!